No i co, konfident wezwał do mnie straż miejską. O. I straż miejska stoi i czeka, aż wyjdę. Ale ja nie wyjdę. Widzicie, co za łajza jest. Kurna, do każdego, do każdego wzywa milicję. Ja pierdzielę. Ja się nie dziwię temu strusiowi, że on go wyzywa od konfidentów. Przecież on by chyba dnia nie przeżył, nie wiem, godziny by chyba nie przeżył, jakby jakiegoś donosu do służb nie zrobił. A ja go chciałem na obiad, czy tam na śniadanie do Zodiaka zaprosić, także oficjalnie odwołuję to zaproszenie i na pewno już tu nigdy nie przyjadę. Nie pomogę, a chciałem pomóc w jakiś sposób, wszystko, wszystko odwołuję. Jak ktoś w służby do mnie wzywa, a ja mam dobre zamiary, to ja go mam w dupie takiego człowieka. No, kurna, milicję wezwał, milicja zablokowała, chyba żebym wyjechać nie mógł.